Musimy porozmawiać o tym.
O czym? O zdrowiu psychicznym?
Nie.
O czym?
Musimy porozmawiać o Kubie. Spodziewałeś się. A jaka cisza nagle zapadła. Nie wiem, czy zauważyłeś. Eee, to wiesz, to jest jedno z najczęstszych pytań, jakie mi tam wszyscy wysłali. Zapytaj koniecznie, musisz zapytać. Zapytaj. To ja zapytam ciebie, co tam u Kuby?
Nie wiem, nie mamy kontaktu.
Pamiętam też tą waszą dramę, czy macie kontakt, czy nie macie kontakt przy jakimś tam pomponiku, czy innym, czy innej plejadzie, gdzie każdy mówił co innego. To było bardzo zabawne.
Było.
Eee, to było bardzo zabawne. Ale co, już tak w ogóle się nie lubicie?
Nie mamy kontaktu.
No to wiem, ale nie o to pytam.
Nie mamy kontaktu. <laughs>
Bo mam takie też wrażenie, że był moment, kiedy byliście naprawdę bliskimi osobami sobie, w sensie nawet powiem ci szczerze, yy, yy, chodziły plotki po mieście, że jesteście razem po prostu.
No, totalnie, tak.
Więc no to rzeczywiście bardzo blisko. I moje pytanie brzmi, co się stało? Dlaczego tak się stało?
Yy, znaczy są tego, są dwie strony medalu i pierwsza to jest taka, że są pewne rzeczy prywatne, które się pomiędzy nami wydarzyły.
Mhm.
Zresztą pomiędzy każdym z nas w zespole, które moim zdaniem zadecydowały o tym, że w tym momencie tego kontaktu jest brak.
No jasne. Mhm.
Natomiast drugą rzeczą jest to, że z racji tego, my byliśmy właściwie jak bracia, wszyscy we czwórkę, spędzając ze sobą tyle czasu, ja z nimi spędzałem naprawdę często więcej czasu niż z, z własnym bratem, więc yy, naprawdę tak się mega, mega się zżyliśmy.
Mhm. Mhm.
Um, i, I myślę, że z racji tego, że po prostu już nie jesteśmy razem z, w zespole, to od samego początku tak to ten, ten, ten kontakt ucichł. E, jeszcze po zespole, jakoś tak niedługo po zespole jakiś tam on był, a później już, że tak powiem, się tak wygasił zupełnie. E, no.
No ale to musiało być coś rzeczywiście poważnego, skoro tak bliska jakaś taka przyjaźń, znajomość yy, skończyła się w taki dramatyczny sposób, bo to nie jest tak, że wy po prostu się rozeszliście, tylko no jest ewidentnie jakaś tutaj y, sytuacja napięcia, prawda? Takiego no coś niefajnego.
Zadaj pytanie. <laughs>
No co, no ukradł ci skarpetki, bo już coś prywatnego się stało, więc zastanawiam się, co takiego też mogło się wydarzyć bez urazy, ale jednak u nastoletnich y, chłopaków. No to nie jest tak, że on ci spółkę zoo ukradł, a ty mu zabiłeś matkę plastikowym widelcem. No wiesz, jakby no...
No tak, tak, tak.